Cześć, hej, z tej strony Agata, a to są Wymiary Kobiecości, podcast, w którym rozmawiamy o tym, jak celebrować kobiecość i jak ją pielęgnować w sobie. A ja z kolei jestem trenerką rozwoju osobistego kobiet, więc jeżeli pragniesz rozwinąć swoje skrzydła i żyć dobrze i świadomie, to jesteś w dobrym miejscu. Z nowości, zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, otworzyłam zapisy na konsultacje ze mną. To jest coś, o co mnie wiele razy prosiłyście, więc jeżeli czujecie, że chcecie rozwinąć swoje skrzydła, porozkminiać swoją kobiecość, chcecie porozmawiać z kimś, kto spojrzy na wasz problem z, ze swojej innej perspektywy, to serdecznie zapraszam do zapisów. Myślę, że jest to ogromnie aktywujące, by mieć ze sobą na drodze osobę, która wesprze Cię w rozwoju, która pomoże Ci osiągać swoje cele, która pomoże Ci zgłębiać swoją samoświadomość. Także pięknie zapraszam. Link do zapisów będzie w opisie. Natomiast przechodząc, słuchajcie, do dzisiejszego odcinka, obudziłam się z nim rano, z tematem i wiedziałam już, że na jego temat chcę nagrać osobny materiał. I rozmawiamy, słuchajcie, dzisiaj sobie o sztuce radosnego życia. I ten tytuł jest bardzo ważny i to właśnie jak zdecydowałam się nazwać ten odcinek, bo właśnie jest to sztuka. Radosne życie jest sztuką. Co to znaczy? Że radosne życie się tworzy. Sztuka, dzieło jest efektem tworzenia, efektem skonstruowania czegoś, efektem jakiejś wizji, którą materializujemy. To jest istotne, istotne. My ją materializujemy. Czyli to nie jest tak, że ona po prostu do nas przychodzi i zawsze sobie jest i albo wyskakuje nam po prostu jak Filip z konopi. Nie, nie, nie. Sztuka radosnego życia, sztuka szczęśliwego życia to jest ta umiejętność do takiego konstruowania swoich przekonań, myśli, decyzji, żeby one nas wspierały i żebyśmy w efekcie mogły żyć szczęśliwym i radosnym życiem. I dzisiaj będziemy sobie wchodzić w różne wymiary tego, co to znaczy i dlaczego mamy tak duży problem z tym, żeby żyć radośnie i szczęśliwie. Czy nie powinno być tak, że Bóg chce i chciałby nam po prostu dać łatwość radosnego życia? Z czego to wynika, że jest to trudne? Będziemy o tym rozmawiać w przeróżnych, przeróżnych kontekstach. Natomiast często, słuchajcie, uważamy, że mm, niektórym to tak w życiu idzie. Niektórym to tak wszystko wychodzi, a nam jakoś tak nie.
I jeżeli masz takie przekonania, jeżeli masz takie poczucie nieadekwatności i tego, że tylko tobie nic nie wychodzi, to bardzo prawdopodobne, że to jest pewien wskaźnik zewnątrz sterowności. Tego, że ty nie czujesz, że ty aktywnie masz jakiś wpływ na to, co się dzieje w tym świecie, że ty realnie masz jakąś sprawczość nad tym, co się dzieje. My tutaj dużo na tym, w tym podcaście i w ogóle na YouTubie. Zapraszam też pięknie na YouTube'a, tam są cotygodniowe rozwojowe live'y, także zapraszam pięknie. Często rozmawiamy właśnie o tej sprawczości, bo to jest duży problem, że lubimy być ofiarami, że lubimy czuć, że wszystko przydarza się nam z zewnątrz, a że nie mamy na to żadnego wpływu. W rzeczywistości każda z nas wybiera, jak patrzy na świat i jak go czuje. Może w ten sposób. Mamy programy z dzieciństwa, których sobie nie wybrałyśmy. My nie byłyśmy na tyle świadome, by móc je wybrać. Natomiast teraz cała a, praca nad sobą i wszystko to, co tutaj robimy, polega na tym, żeby stać się dorosłą, stać się dorosłą i świadomą i móc wybierać, jak chcemy czuć tą rzeczywistość, jak my chcemy ją odbierać. I mamy taką możliwość. I nie wiem jak wy, bo jest to wybór. Można wybierać cierpienie. Można wybierać kłopoty finansowe. Można wybierać a, wkurzenie. Można wybierać złość. Można wybierać plucie jadem na innych dookoła. I można wybierać generalnie takie życie, które jest przepełnione tymi zjawiskami. Można, mamy tego, do tego wolność. Natomiast jest też druga opcja i to jest wybieranie radości. I lubię to słowo radość bardziej nawet niż szczęście, bo szczęście nam się kojarzy z takim przymusem, że zawsze musimy być szczęśliwi. Zawsze musimy być szczęśliwe. I to jest nieprawda, bo w radości płynącej z życia i w tej sztuce radosnego życia nie chodzi o to, że nie będzie negatywnych emocji. Negatywnych, nawet nie przepadam za tym słowem, bo to też nie jest tak oczywiste, czy coś jest negatywne, czy nie. Złość potrafi być ogromnie wartościowa, jeżeli dobrze jest, ją przetransformujemy. Smutek jest niewy-, jakby niesłychanie potrzebną też emocją, więc też nie lubię nawet w tych kategoriach e, patrzeć na emocje. Natomiast w dużym uproszczeniu, kiedy spotykamy się z tymi trudniejszymi emocjami, tymi, które wywołują w nas dyskomfort, to może być właśnie takie przeświadczenie, że my tego nie wybieramy i że tak nam się to po prostu przydarza. A to wynika z tego, że mamy naturalną inklinację jako ludzie i o tym też często mówiłam, czy to na, na moim Instagramie, czy to na TikToku, czy na YouTubie, że jesteśmy z natury uzależnieni od cierpienia i uzależnieni od dram i jesteśmy bardzo w mentalności braku. I to jest nasza taka naturalna tendencja.
I w ostatnim live'ie fajnie mówiłam o tym, że czuję, że są takie dwie perspektywy, do których możemy się podłączać. Możemy się w dużym skrócie podłączać do energii braku, w sensie energia, chodzi mi tutaj po prostu o przeświadczenie braku lub przeświadczenie obfitości od Boga. I to, co uważam, że pięknie robią religie, w szczególności chrześcijaństwo, to jest to, że ono uczy podłączania się pod tą obfitość Boga. I y, mówiąc nam o tym, że mamy Mu zaufać, że On chce dla nas dobrze, że jesteśmy stworzeni na Jego podobieństwo i tworząc tą całą, ten cały dogmat, On ma nam pomagać podłączać się pod tą obfitość, by móc żyć radośnie. I to jest istotne. I dzisiaj o tym kontekście wiary też będziemy oczywiście sobie mówić. Natomiast słuchajcie, to jest największe wyzwanie ludzkiego życia. Ta tendencja do cierpienia. I to jest rzecz ogromnie, ogromnie ludzka, by patrzeć na świat też przez oczy ego. Patrzymy na ludzi jak na konkurencję. Kiedy widzimy, że ktoś zarabia, wygląda, że ktoś w czymś jest lepszy, w ogóle nie, też nawet tego nie lubię, bo ciężko w ogóle wartościować w ten sposób, to wtedy włącza się ego, które zazdrości. I to jest trudne i męczące i my w to idziemy i my w to brniemy. Bo tak długo, jak my nie nauczymy się spoglądać na nasze tendencje z perspektywy trzeciej osoby, tak długo będziemy niewolnikami, niewolnicami tych nieświadomych procesów. Taką mamy skłonność. I tą skłonność mieliśmy od zawsze i potrafiliśmy się zabijać, mordować i robić sobie okropne rzeczy przez to, że brała w nas właśnie siła ta zwierzęca nasza część, ta niższa nasza część, która jest oczywiście częścią nas i ona zawsze nią będzie, tak długo jak będziemy w tym wcieleniu ludzkim. Natomiast sztuka radosnego życia to jest mięsień, mięsień, który wymaga pracy i który ćwiczymy całe nasze żyćko, całe nasze życie. I dlatego ja tak kocham pomagać kobietom w tym, w tej kwestii, bo naprawdę czuję, że i wiem na moim przykładzie i na przykładzie wielu osób mi bliskich, że to wszystko jest do przepracowania, że jesteśmy w stanie nie być uzależnieni od cierpienia na tyle, na ile jesteśmy teraz w tym momencie w stanie to zrobić. Czy to znaczy, że nie będą przychodzić czasami trudne emocje? Oczywiście, że nie. Ba, ja nawet chcę, żeby one przychodziły. Ja chcę czuć smutek. Ja chcę czasami się wkurzyć. Ja chcę czuć bogactwo ludzkiego istnienia. Ja nie chcę wypierać wszystkiego i udawać, że jestem wiecznie pozytywna. Natomiast jest pewien błysk i jest pewien sposób, w jaki przeżywam nawet te trudne emocje, który jest zupełnie inny od tego, e, którym kiedyś żyłam, od sposobu, w którym kiedyś funkcjonowałam. I o to chodzi. Nie chodzi o uciekanie w duchowość, w religię i udawanie, że wszystko zawsze jest super, tylko o to, żeby integrować swoje doświadczenie tak, by nadal, mimo tego, że tak, ludzie umierają, są wojny, są trudności, naprawdę życie potrafi być ciężkie, to że my nadal w tym wszystkim potrafimy znaleźć radość. I to jest ogromnie, ogromnie piękna umiejętność. I to jest właśnie ta sztuka, na którą poświęcamy i myślę, że warto poświęcić całe swoje życie i warto w nią inwestować i warto czerpać z tego, z, z tego, że można wybrać takie życie dla siebie. A to, jaka jest dla mnie taka bardzo basic recepta dobrego życia, dobrego kobiecego życia, jest no niby prosta, a tak naprawdę jednocześnie bardzo złożona w praktyce, bo to się składa przede wszystkim na zdrowe relacje i bliskie więzi z ludźmi. Także jeżeli planujesz swoje życie i jakoś je mm, priorytetyzujesz, to relacje są bardzo ważne. Poczucie sensu jest tak samo was-, ważne i dążenia do osiągania jakichś celów, ale tutaj jest właśnie ten tricky point związany z ego, z tym, z jakiego miejsca my chcemy to osiągać. Ja głęboko wierzę na podstawie tego, czego się uczę teraz, chociażby odnośnie Boga, czy odnośnie tego też, jak ja czuję rzeczywistość, że najlepiej, najbardziej podłączona pod boską mentalność i boską energię jestem wtedy, kiedy pomagam innym ludziom, dlatego że faktycznie ja im chcę pomóc, że ja faktycznie chcę nieść dobro, że ja nagrywam odcinek z myślą, chcę, żeby ktoś, kto potrzebuje tego usłyszeć, to usłyszał. Jak tylko zaczyna się śpiewka ego, że ja to robię, żeby zaspokoić jakąś, mm, jakiś brak we mnie, to robi się nieciekawie i pewnie znacie to uczucie. I uważam, że to jest źródło wielu nieszczęść w życiu, gdzie my właśnie gonimy za tym bożkiem, jakim jest status, jakim są pieniądze, jakim jest cokolwiek, cokolwiek nie weźmiesz sobie za, za szczyt swojej piramidy wartości. I sztuka właśnie jest w tym, żeby twoją, na szczycie twojej piramidy, żeby twoją piramidą był Bóg i relacja z Nim i łączenie się z tą właśnie mentalnością Boga i z tą obfitością Boga. O to chodzi. I to nie jest coś, co słuchajcie, przebadamy na, przynajmniej na razie nie mamy takich narzędzi, tak? To jest coś na tak głębokim, komórkowym poziomie, Są teraz piękne badania, które wskazują na to, jak pięknie wpływa na nasz układ nerwowy modlitwa i właśnie refleksja, journaling. Natomiast at the end of the day to jest coś tak głębokiego i tak trudnego do określenia, że każda z nas wie, że głęboka modlitwa i zgłębianie chociażby Biblii i tego, co tu jest napisane, że to jest jak pokarm dla duszy i dlatego właśnie karmimy się tym pokarmem. A taką receptą na zdrowie też jest oczywiste. To myślę, że każda z Was to wie, ale chcę to powiedzieć. Może są tutaj dziewczyny, które jeszcze mają z tym problem i trudności. To jest też etap drogi bardzo ważny. Dbanie o zdrowie fizyczne. O to, żeby czuć się dobrze w swoim ciele. Pamiętajcie, nasze ciała to są nasze świątynie. Są świątynie Ducha Świętego, jeżeli już zahaczamy tutaj o chrześcijaństwo. Więc to poczucie, że to miejsce, w którym ty jesteś teraz, ten awatar, w którym ty teraz jesteś, że on jest zadbany. I, i właśnie to jest istotne, zadbany. On nie świadczy o naszej wartości. Twoje ciało nie świadczy o twojej wartości, natomiast chcesz o nie dbać, by czuć się w nim bezpiecznie i dobrze. I chcesz je wzmacniać, chcesz wzmacniać swoje ramiona. Myślę, że kiedy dążymy, kiedy mamy jakiś element naszego życia, chociaż malutki, poświęcony temu ciału, żeby ono się rozwijało, żeby ono się wzmacniało, to to naprawdę wypełnia nasze życie radością. No i oczywiście, słuchajcie, no połączenie z czymś większym od siebie, z czymś duchowym, z Bogiem, to nas napełnia, to jest ten pokarm dla duszy. Dlaczego tak dużo osób teraz czuje totalny brak sensu, totalne zniechęcenie, totalne zagubienie, albo właśnie taką apatię, często widzę apatię bardzo mocno. Bo nie ma tego elementu życia, który jest transcendentny, który jest duchowy, który jest ponad moje samolubne potrzeby. Więc to jest ta recepta, która powoduje, że my, nasze życie jest zorganizowane wokół tych rzeczy i warto jest, byśmy wybierając pracę, byśmy wybierając studia, byśmy wybierając partnera, patrzyły w taki świadomy sposób. Trochę mnie to przeraża czasami, powiem Wam, że widzę tak dużo kobiet i mężczyzn, którzy po prostu wchodzą w relacje, idą na studia czy do pracy tak bezmyślnie, tak po prostu, bo rodzice kazali, bo społeczeństwo kazało. To Ciebie nie napełnia koniec końców. I ja głęboko wierzę, że każdy z nas ma jakieś powołanie i każdy ma też oczywiście swoją drogę, także dla każdego to może być co innego. Natomiast a, wsłuchać się w to, co, co Bóg chce, żebyś ty robiła, z kim Bóg chce, żebyś ty była.
I zawsze, jeżeli właśnie mamy Boga na pierwszym miejscu, jeżeli mamy tą absolutną miłość do, do Niego, to wtedy te wybory stają się dużo prostsze i jesteśmy w stanie czerpać radość, nawet kiedy faktycznie musimy, kurczę, się do czegoś zmusić albo musimy no faktycznie zrobić coś, co, na co nie mamy może teraz ochoty. To jakby wymiar tego zmuszenia się, w cudzysłowie, jest dużo mniej wykańczający i dużo mniej trudny. Przez to, że my a, mamy właśnie, my wiemy, że my realizujemy coś dużo większego od siebie. Nie coś, żeby zaspokoić nasze jakieś a, chwilowe popędy ego, a, i które nie mają głębszej wartości. No i słuchajcie, oczywiście przygotowałam też e, na dzisiejszy odcinek fragmenty z mojej Biblii, z Pisma Świętego. E, Będą one w opisie, a teraz Wam je tak szybko przeczytam i będziemy sobie o nich mówić. A pierwszy cytat. Radosne serce wzmacnia zdrowie, ale przygnębiony duch wysusza kości. I to jest, słuchajcie, ten element tej naszej, tych naszych rozważań, który właśnie mówi, pięknie tutaj Pismo Święte mówi o tym, że zobaczcie, przygnębiony duch wysusza kości. Czyli przede wszystkim jest to ten element sprawczości, że my możemy wybierać, czy mieć radosne serce, czy przygnębionego ducha. I jest ten element tego, jak to na nas wpływa. Pielęgnowanie w sobie, w nas, tego przygnębienia, tego poczucia bycia ofiarą, tej niesprawczości, nieutrzymy-, nie, nie wzbogacanie się o tą sztukę radosnego życia, to wysusza nasze kości, czyli to pozbawia nas życia, pozwa- nawet jakbyśmy chciały wejść tak głębiej. Co to jest, co to jest kość? Czym są kości? Kości to jest nasza struktura. To jest to, co trzyma nas w ryzach de facto. To jest to, co nadaje naszemu ciału strukturę. I wysuszając kości, my się, czyli będąc przygnębionymi, my się pozbawiamy tej fundamentalnej struktury naszego ja. Zobaczcie, jaka głęboka mądrość jest w tym małym fragmencie z, przy, z Księgi Przysłów. Więc pamiętajmy, że radosne serce wzmacnia zdrowie. I to jest też to, o czym mówiłyśmy ostatnio, że ci, tym, którzy mają, będzie dodane z tego poziomu radosnego serca, które potrafi się radować, bo się nauczyło, bo się uczy pracować nad sobą, bo dziennikuje, kiedy jest jakiś trigger, bo uczy się przepracowywać swoje ograniczające przekonania. Takie serce wzmacnia zdrowie, powoduje, że nam się dodaje obfitość, nam się dodaje szczęście z życia. I uważam, że to jest piękna, prosta metafora. I Jest to proste, a jednocześnie takie trudne, żeby utrzymywać to w rzeczywistości, jeżeli mm, zwracamy uwagę tylko na komunikaty z zewnątrz. A bo większość osób pewnie z naszego otoczenia naturalnie jest uzależnionych po prostu od cierpienia, czy to nasza rodzina, czy koleżanki, my same jesteśmy, więc przełamywanie tych schematów jest trudne. Ja nie mówię, że to na początku nie wymaga pracy, bo to wymaga realnego wysiłku, ale powiem Wam, że ja po prostu podjęłam taką decyzję, bo uznałam, że co jest dla mnie trudniejsze? Życie w ciągłym nieszczęściu i w ciągłym lęku i w ciągłym zwątpieniu w siebie, czy już po prostu posadzenie się przed tym biurkiem, kupienie tego journala, journalowanie, jak coś mi się dzieje emocjonalnie i wzrastanie dzięki temu. I dla mnie, jestem chyba na tyle błogosławiona w moim życiu, że w tak młodym wieku mm, Bóg mnie już popchnął w tą stronę, że ja po prostu nie byłam, tak silne były moje emocje i tak silna była chęć odczuwania radości jednocześnie. Ja zawsze miałam w sobie to pragnienie radosnego życia, które, którego jednocześnie nie mogłam realizować, bo miałam te wszystkie programy, które mnie ograniczały. Więc u mnie to był tak, to było tak silne napięcie, że po prostu Bóg mnie zmusił, że ja musiałam przepracować. I dlatego chcę Wam teraz z tym pomagać, więc jeżeli masz z tym kłopot, to zapraszam albo na, do mnie na konsultację, możemy porozmawiać o tym, co się u Ciebie dzieje, jak się czujesz, albo do programu Wysokowibracyjna, jeżeli wolisz taką indywidualną pracę w własnym tempie. Tam jest już zestaw takich gotowych praktyk i narzędzi, byś mogła ucieleśniać i wdrażać to wszystko. Natomiast słuchajcie, idąc dalej do naszego Pisma Świętego, mam tutaj fragment z Księgi Koheleta, który też jest świetny i bardzo mi się spodobał i trafiłam na niego też przypadkiem w ogóle, szukając inspiracji do tego odcinka. Jeśli nie naostrzy się siekiery, którą, która się stępiła, trzeba pracować ze zdwojoną siłą. I co nam to mówi? Bo może się wydawać to niezwiązane z tematem dzisiejszego odcinka, ale jest ogromnie, bo to jest, to jest, ten fragment mówi nam o pracy nad sobą, uważam. E, może nam mówić oczywiście. Bo jeżeli my nie naostrzymy siekiery, jeżeli my nie będziemy pracować nad sobą, jeżeli my nie będziemy regulować naszego układu nerwowego, jeżeli my nie będziemy siadać do pracy ze swoim wnętrzem, do czytania pisma, czy do czegokolwiek, co ciebie napełnia duchowo, jakiegokolwiek jesteś wyzwania, wyznania, jeżeli to się nie dzieje regularnie, codziennie, że nie masz praktyki takiej self-care'owej, medytacji, że nie medytujesz, nie modlisz się, to w momencie, w którym, jeżeli ty nie naostrzysz tej swojej siekiery, która się stępiła pod ciężarem różnych doświadczeń, to będziesz miała dużo ciężej w tym życiu. Dużo ciężej niż jakbyś po prostu kupiła ten journal, kupiła to Pismo Święte, czy inną księgę religijną, jakiegokolwiek jesteś wyznania i nie zaczęła pod warsztat, na warsztat brać tych rzeczy. Bo może się to wydawać trudne, siedzenie z tymi emocjami, natomiast at the end of the day to jest dużo fajniejsze i prostsze niż uciekanie od siebie przez całe życie. A uwierzcie mi, były w mojej rodzinie przypadki, gdzie widziałam osoby, które tragicznie kończyły przez to, że nie chciały się zmierzyć z, ze swoim wnętrzem i ze swoimi emocjami. I od siebie się nigdy nie ucieknie. To jest jedyna osoba, ty, z którą będziesz do końca swoich dni. Więc zbuduj ze sobą relację i znaj siebie. I ostrz tą swoją siekierę każdego dnia, <laughs> czytając, regulując się, modląc się i patrząc, przyglądając się sobie, jak ty się zachowujesz, dlaczego się tak zachowujesz. I słuchajcie, na koniec mam coś z Nowego Testamentu. Jest to z Ewangelii Jana. Powiedziałem wam to, aby wypełniła, wypełniała was moja radość i aby ta radość była doskonała. To powiedział Jezus do uczniów. I o czym my tutaj czytamy, o czym my mówimy, słuchajcie. Jezus, Bóg, powiedział nam to wszystko. Powiedział nam to wszystko, co jest w Nowym Testamencie. Te wszystkie też przykazania, te wszystkie refleksje odnośnie miłowania drugiego człowieka, odnośnie tego, jak się zachowywać, po to, byśmy byli radośni. I to jest istotne. Byśmy dzięki tym Jego naukom, On to tu mówi, powiedziałem wam to, aby wypełniała was moja radość. Radość. I aby ta radość była, i to mi się podoba, lubię to słowo, doskonała. Doskonała. I to jest to kobiety słuchające tego podcastu, kobiety, które są tutaj, pragną doskonałości w swoim życiu. I to w taki sposób, że chcą, by ich życie było coraz lepsze, coraz piękniejsze. Nie lubimy tutaj przeciętności. Nie lubimy wypierania, nie lubimy takiego przeświadczenia, że życie moje i ja jestem przeciętna. Nie. Jestem stworzona, jak wiecie, z każdego odcinka na podobieństwo Boga i jestem stworzona po to, aby żyjąc w zgodzie z naukami duchowymi i w zgodzie z wizją Boga na mnie, żeby moja radość była doskonała. I ta radość będzie doskonała, jeżeli ja się będę stawiać dla siebie samej do kartki, do journala, do medytacji, do modlitwy.
I to jest właśnie, to chciałam bardzo Wam przekazać w tym odcinku, bo tak męczący jest dla mnie obraz smutnego katolika, który leży krzyżem i płacze i jest wiecznie nieszczęśliwy i ciągle zakłopotany. Oczywiście to jest ludzkie, ja absolutnie nie baszuję tego. Natomiast nie, nie o to chodzi. Nie do tego dążymy, żeby żyć we wstydzie, żeby żyć w lęku, żeby wypierać albo żeby czuć się niewartościowymi przez to, że mamy wady. Nie, nie o to chodzi. Tak, mamy wady. Mamy swoje trudne wymiary, jesteśmy grzesznikami. Natomiast my się mamy radować i niech ta radość będzie doskonała, jak to Jezus powiedział. Wiara ma ciebie wypełniać, relacja z Bogiem, z tym, co duchowe. Jakkolwiek tego nie rozumiesz, nawet jak nie jesteś osobą wierzącą, w, nie jesteś chrześcijanką. Połączenie z boskim elementem rzeczywistości to ma ciebie napełniać i radować. To ma ciebie zachęcać do radości i ułatwiać ci tą radość. Cała Biblia jest o tym, że ty masz uczyć się podłączać do tej boskiej częstotliwości tego świata. I to, co też jest istotne, że w tym wszystkim kontekst jest tego, że by radośnie żyć, mamy też miłować siebie nawzajem. I to jest fajna myśl, bo to jest ta myśl o tym i to powiedzenie o tym, że my jesteśmy dużo bardziej jednością, niż nam się wydaje. I to jest trudne, bo mamy na pewno osób, które, za którymi nie przepadamy, albo które nas czymś zdenerwowały, albo mamy jakichś wrogów nawet. Natomiast dalej wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi i nawet w obliczu jakichś okropnych rzeczy, które nam się działy, takim ideałem, do którego warto dążyć, jest brak nienawiści i miłowanie siebie nawzajem. Bo to jest to, co w ogóle Jezus powiedział zaraz po tym fragmencie z Ewangelii Jana. Więc idąc dalej, radowanie się jest spełnianiem woli Boga. Jest działaniem w zgodzie z Nim. Nie jest czymś pustym, nie jest czymś głupim, nie jest czymś niepoważnym. Mamy też ogromną obsesję na punkcie wiecznej powagi, uważam. Nie robimy miejsca w naszej kulturze na radość. I zróbmy ją. I ty ją zrób w swoim życiu.
Tak często nie potrafimy się cieszyć. Chociaż teoretycznie mamy te wszystkie rzeczy, które według recepty szczęścia są potrzebne. No właśnie, bo tu już przychodzi ten głęboki wymiar pracy nad sobą, w której, w którym trzeba przyjrzeć się swoim schematom i nauczyć się nowych schematów, co robimy i w wysokowibracyjnej, i na konsultacjach. Natomiast wiem, że jesteś w stanie dotrzeć do tego etapu, że jesteś w stanie, że każdy z nas jest w stanie nauczyć się radować życiem. I tego chcę dla każdej z Was, bo chcę widzieć świat pełen radosnych, wesołych i uradowanych tym pięknym, krótkim, wyjątkowym, totalnie nielogicznym, totalnie przewrotnym życiem. I tego dla Was pragnę. Dziękuję pięknie za słuchanie. Zapraszam na mojego Instagrama. Koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli oglądasz to na YouTubie, a oceń proszę gwiazdkami, jeżeli słuchasz to na Spotify. Dziękuję, dziękuję pięknie jeszcze raz za słuchanie i za to, że tu jesteś. Do zobaczenia. Buziaczki i hej.